Dobra, przede wszystkim to jest mój taki mały patent, chociaż <laughs> ja akurat jestem z tobą natural, tylko pizza i kebaby.
Widać.
No właśnie.
<laughs> Nikt w to nie wątpi. Nie gadaj takich rzeczy, których na bank nie wrzucimy.
No właśnie.
Nie przesadzaj, nie przeklinaj pały. <laughs>
Ale bardzo fajny patent jest taki, że przed zastrzykiem weźcie sobie po prostu widelec, dane miejsce obstukajcie sobie widelcem, nie wiem, z minutkę, dajcie temu chwilę odpocząć i wtedy zajebajcie strzała.
To będzie dobry materiał. <laughs> Siemanko, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj już zajmiemy się terapią manualną. Pokażę Wam Andrzej, jak pracuje, co robi ze sportowcami i dlaczego warto słuchać takich osób. Przekazuję pałeczkę temu panu.
No i no, zawsze zaczynam od tego, że niezależnie kto przychodzi z jakim problemem, no sprawdzam sobie, co jest do roboty, bo często jest tak, że to, co czuje Miron i to, co mi ogólnie, to, co ludzie czują, różni się z tym, co mówi ich ciało, tak? No i przede wszystkim sobie teraz biorę, sprawdzę całe ciało i zobaczymy, gdzie te wszystkie naprężenia się zbierają.
Ja Wam powiem, że na początku, będąc pierwszy raz u Andrzeja, miałem włączoną całą jedną stronę, przez co ona dużo gorzej pracowała. I teraz moje mięśnie nie rozwijały się równomiernie po całej jednej stronie i no po prostu był to taki dla mnie game changer, nie ukrywam, gdzie byłem podczas redukcji, a udało mi się poprawić całą jedną stronę, dlatego że ona zaczęła po prostu funkcjonować dobrze. Więc bardzo dużo mi to dało. Później już się zajęliśmy stricte, powiedzmy, takimi rzeczami bardziej aspektem wizualnym, czyli poprawą separacji. I tutaj bardzo duży ukłon dla Andrzeja, bo jest on w stanie swoją właśnie terapię manualną wyciągnąć na przykład poprzez lepsze rozluźnienie tych mięśni, dużo lepszą separację na udach, tak? Na czworogłowych udach, na plecach. Może coś ty powiesz, Andrzej, o osobach właśnie, które startują w zawodach.
To za chwilę, to jest to chwila, bo tu, znaczy, bo chodzi o to, że tu masz ten, tu masz twarde takie, nie?
To no.
Tu, tą okolicę, nie?
Tak. Ogólnie czuję prawy prostownik, więc możesz właśnie tutaj mogę mieć spięte całe, nie?
No. No. Znaczy, no to czekaj, bo patrz, bo pewnie jest tak, że ta strona ci kurwa działa gorzej i ta się obciąża bardziej, nie?
No.
Trzymaj nogę. Trzymasz?
No.
Tylko palce luźno, palce luźniutko. No, ciś mocno. Patrz, widzisz?
No.
No, daj to.
Widzieliście to? Słaba strona. <laughs>
Daj to, ciś na bok teraz. No, mocno, patrz. Widzisz? Patrz, daj to, no, mocno. Pa. Widzisz?
Aha.
Daj to, Idź tam do góry. Patrz, tutaj.
Auć.
Co? Auć!
Nie, słabe.
No. Luźno, luźno, luźno. Daj tu. Idź teraz. Nie, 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 nie. Puść luźną nogę. Idź nogą na mnie teraz. I oczami idzie.
Na ciebie w sensie w którą stronę?
Chcesz mi kopa z***ać.
Okej.
No. Widzisz, to zawsze działa, nie? Ale patrz, ale widzisz, to już działa tutaj. Chyć się tu za dupę po prostu. No. Daj na bok. Dobra. Daj do góry. Dobra. Daj. Czekaj, czekaj. Puść luźno, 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 luźno. No i zajwaj mi kopa teraz. Dobra.
Czy jak się trzymam za dupę,
No to wszystko zaczyna działać.
czyli trzeba mieć kogoś koło siebie, żeby go trzymać za dupę.
Znaczy no problem, no... Znaczy nie, bo czyjś dotyk... Znaczy to akurat czyjś dotyk... Znaczy <laughs> jakbyś sprawdzał ładną młodą dziewczynę, to wtedy ją możesz trzymać za dupę, nie? <laughs> Ale tutaj raczej swój dotyk potrzebny, nie?
Okej.
Dobra, raczej u Ciebie będziemy robić ten. Tu Ci tą dupę trzeba obkuć, nie?
Aha.
No bo to pewno przeważnie jest tak, popatrz, nie działa Ci tu dotąd, nie? Bo tu już ten, tu czworoboczny lędźwi już Ci działa, nie?
Okej. A co z tym napięciem na prawej stronie, na lędźwiach? I tak?
No co, no to przestaje działać, no i to musi pracować mocniej, tak? No proste.
Okej, czyli stąd mam nadmierne napięcie na prawej stronie.
No tak, no kurde.
No ostatnio to czułem, prawy prostownik czułem, że był coś tam poprzykurczany, taki ponapinany.
No. No. No tak, no bo co z tego, że my będziemy luzować tą stronę, skoro ta strona dalej nie będzie działać, tak? I nie usuniemy...
Bęk. I tutaj dla Was informacja. To, że Was coś boli, nie znaczy, że to jest problemem. Ha.
No tak. No a ja sobie ładnie tymi testami mięśniowymi sprawdzam, które okolice w ciele nie działają i inne się przez to przeciążają. No i zagadka rozwiązana. Znaczy przeważnie to pomaga, czasem jest tak, jeżeli nie uda się trafić w przyczynę, że ta bezsilność wraca, tak? No ale to wtedy trzeba poszukać w innym miejscu. No, czasem jest tak, że komuś pomoże za pierwszym razem, czasem jest tak, że tych spotkań potrzeba, nie wiem, 2, 3, tak? No, a jeżeli jesteś w stosunku do kogoś uczciwy, no to nie będziesz kogoś naciągał na 10-15 razy, bo skoro twoje metody komuś nie są w stanie pomóc po 2-3 razach, no to odsyłasz dalej, tak? Do kogoś, kto ma inne metody, no proste.
Aha.
No, przynajmniej ja tak robię. No, tylko patrz się w sufit, no. Ciś. Dobra, teraz mocno. No, połóż, połóż. Daj to. No, dawaj, hop. Dobra. Bo tu ogólnie z górą żadnych tam dyskomfortów nie ma, nie?
Nie, góra jest super.
Dobra. No to co? Obróć się na ten. Obróć się na...
Brzuch?
No. Często jest w ogóle tak, że no nie da się ukryć, że kulturyści bardzo często są na środkach dopingujących, tak? I...
Wszyscy sportowcy, nie tylko kulturyści.
No oczywiście. No. I po prostu częste iniekcje, czyli te no, wbicia po prostu igły w tam dane części ciała lubią podrażniać dany region. No i bardzo często to trzeba niwelować skutki tych iniekcji, tak?
Znaczy powinno się, żeby te tkanki były zdrowe, tak?
No powinno się. Znaczy,
Bo jeśli są, wszystko jest tam pouszkadzane właśnie poprzez, no to zrodzi to stany zapalne.
no tak.
I co w tym wypadku robimy?
Właśnie. Znaczy czekaj.
<laughs> Nie, żebym brał coś. <laughs>
Dobra, przede wszystkim to jest mój taki mały patent, chociaż <laughs> ja akurat jestem z tobą natural, tylko pizza i kebaby.
Widać.
No właśnie.
<laughs> Nikt w to nie wątpi.
<laughs> Ale bardzo fajny patent jest taki, że przed zastrzykiem weźcie sobie po prostu widelec, dane miejsce obstukajcie sobie widelcem, nie wiem, z minutkę, dajcie temu chwilę odpocząć i wtedy zajebajcie strzała.
<laughs> Okej.
No, to co, obracasz się.
Tak jest.
No, no na brzuch jak idzie.
Gdzie mam się obracać? Okej.
No bo w sumie dobrze, że się muzyka wyłączyła, nie? Albo wyście wyłączyli.
Tak, lepiej.
Czy nie? Sama się wyłączyła.
Dobrze.
Spoko. A to idź kurwa do dziury, co tak będziesz leżał.
Wszystko pokazujemy.
No to pokakuję. <laughs>
Włóż tak majtki, żeby nie było fałdy tłuszczu widać.
To się nie da.
<laughs> Tłusta dupa.
Patrz Miron, powiedz mi teraz czucie, jak cię będę kuł w pośladki.
Mhm.
Wiem, że to jest dla ciebie nowe uczucie.
Okej.
Kucie w pośladki, ale czasem trzeba się poświęcić, tak?
Okej.
Bo jest tak, czucie tutaj
Aha.
i czucie tu. Jest różnica?
No, mniejsze jest w lewym. Czyli tam, gdzie tu mam powiedzmy tą stronę słabszą, to czuję, że jest mniej wrażliwa.
Czy... No tak, no i to jest akurat, no to jest, bardzo często tak jest, bo ogólnie ciało, jeżeli ma jakieś tam, ma problem w danym rejonie, to albo sobie to czucie robi przeczulicę, czyli taką, że ty dotkniesz tylko kogoś, to on ma ci ochotę zasadzić kopa, albo po prostu będziesz go kuł, a on nie będzie nic czuł, tak?
Dobrze? Aha. Aha.
No i teraz my za zadanie mamy takie, że musimy ten rejon obudzić. Wtedy miednica stanie się bardziej stabilna i u Mirona ten prawy prostownik nie będzie przeciążany. Sprawdzimy, jak jest teraz. No, nie do góry. No, trzymasz?
Aha.
No, ciś mocno. No.
Działa.
No, czekaj, lecimy dalej.
<laughs>
Patrz.
Ja, ale nawet czuję, że ona jest silna. Że tak jak ja już ją wtedy podniosłem i miałem wrażenie, że tylko mi ją popchasz, to ona kurwa poleci. Byłem przekonany. Nawet mentalnie już to czułem, że ona jest słaba. Teraz wiem, że była nie do ruszenia, nie?
No dobra, a patrz.
Na serio.
A chyba, że możemy zrobić takie coś jeszcze. No, trzymasz?
No.
No, mocno. I znowu słabe.
Czyli dobrze działa.
<laughs> Czyli dobrze działa, tak.
Okej.
I tyle.
Tak. Generalnie u mnie był problem troszeczkę z prawym najszerszym, że on się nie rozkładał i Andrzej właśnie zasugerował, że je rozpalimy. <laughs> Więc on wam pokaże, co znaczy
A to jest ten rozpierdala.
solidne działanie.
<laughs>
<laughs> Generalnie te plecy u mnie się tak, powiedzmy, pewnie bardziej spinają, no bo je trenuję częściej. Aktualnie je trenuję 3 razy w tygodniu na off-seasonie. Ten tydzień już jest chyba trzecim, odkąd zacząłem budować. No i co? Pracuję 3 razy w tygodniu nad nimi, więc siłą rzeczy się bardziej spinają, dużo bardziej są narażone gdzieś tam na jakieś, powiedzmy, jak to nazwać, przykurcze. Na pewno są dużo bardziej uszkodzone, więc potrzebują też większej regeneracji, większej pracy Andrzeja, także tutaj, jak widzicie, najpierw sobie zaczynamy od najszerszych.
No to jest to, co żeśmy gadali wcześniej o tych cegiełkach. No. Żeby cegiełki się równo układały, <laughs> musimy im pomóc.
To mówiłeś w poprzednim odcinku, więc nie każdy mógł widzieć.
Aha. Więc tak, link w opisie albo link tam.
Zobaczcie poprzedni odcinek.
<laughs>
<laughs> Ty się znasz. <laughs> Influencer.
No i tak jest.
<laughs> Link below.
Tak, mogę kebaby reklamować co najwyżej.
Dobra, powiedz Andrzej lepiej, gdzie cię znaleźć? Gdzie stacjonujesz?
Przede wszystkim tu. Facebook, Instagram. No przede wszystkim w Bytomiu.
Czyli z całej Polski ludzie przyjeżdżają do Bytomia.
Zdarza się.
Kto najdalej do ciebie przyjechał? Skąd?
Częstochowa.
Ale nie no, dalej na pewno, co ty pieprzysz, Częstochowa. A nie no, przyjeżdżają ludzie z Warszawy, z nadmorza. Na pewno były takie przypadki, nie gadaj.
Tak, Miron. Specjalnie się dla mnie przeprowadził z Gdańska na Śląsk. <laughs>
<laughs> Nie no, ja tu przyjeżdżam, szczerze wam powiem, godzinę, więc kawałek jest, ale warto. Fajnie, ja lubię taki ból, nawet jeśli on jest mocniejszy, to on jest taki kontrolowany. To nie jest coś na zasadzie ból, że idziesz do dentysty i masz wrażenie, że zaraz eksploduje ci głowa za jednym pociągnięciem. Tylko to jest takie kontrolowane, tak jesteś w stanie wytrzymać raczej wszystko. Dobra, Andrzej, powiedz jeszcze o kulturystach, bo wcześniej cię zapytałem i nie odpowiedziałeś. Co robisz z nimi przed zawodami? Jak twoja praca wpływa na separację?
Nie no, chodzi o to, że dzięki tym masażom przede wszystkim jest tak, separacja jest głębsza, jak niektórzy Niektórzy kulturyści mają problem tam z jakąś oporną partią mięśniową.
Znaczy z reguły to są w ogóle nogi, bo są zajechane od cardio, tak?
Tak, tak, tak.
Od dużej ilości chodzenia, ktoś prowadzi treningi personalne, cały dzień jest na nogach, no to to są spuchnięte balony te nogi, bo są zmęczone, tak?
Dokładnie.
A twoja praca gdzieś tam właśnie znacznie poprawia to. I teraz jeszcze w twoim gabinecie można chyba spodnie, nie? Mieć ten masaż pneumatyczny.
No, drenaż limfatyczny po prostu, tak? W ostatnim czasie to się stało popularne, a że robi to robotę, więc zapraszam.
Czy to jest masaż pneumatyczny BOA to się nazywa, tak?
Znaczy no, tak jak zwał, tak zwał, ale no można tak powiedzieć, boa czy drenaż limfatyczny, czy masaż pneumatyczny, jest jak na wszystko jest 15 milionów nazw, ale ważny jest morał z tego, nie?
Czy nie? Mhm. Aha.
No.
Ja te spodnie zacząłem używać jeszcze będąc w Gdańsku i w sumie też mi się to spoko sprawdzało.
Tyle.
Jak ktoś ma właśnie bardzo przemęczone nogi, piłkarze, siatkarze, koszykarze, dużo pracujecie na tych nogach, to polecam sobie wrzucić też z 2-3 razy w tygodniu po 20-30 minut, szczególnie przed jakimiś właśnie zawodami. <laughs>
Co za ciul, to tak zostawił.
Dzisiaj się szykuję dobry trening pleców. Po takim rozluźnieniu czucie mięśniowe jest, moi drodzy, na another level.
No tak, ale ogólnie niektórzy kulturyści, tak na przykład pozdrawiamy Marcina Kosela. Marcin robił coś takiego, że przychodził do mnie i naprawdę wył z bólu, rozpimy mu klatę i centralnie ode mnie jechał na siłownię i tą klatę ćwiczył jeszcze, tak? Bo Marcin sobie tak to wszystko przetestował, że najlepszą pompę miał od razu po masażu, tak? No, niektórzy robią tak, że nie wiem, idą ćwiczyć daną partię po 2 dniach, po 3, po tygodniu, a Marcin jest hardcorem i robił od razu, tak? Ale miał to przetestowane, na niego to działało i tyle, tak?
Ja też zauważyłem, że to czucie mięśniowe jest właśnie po masażu dużo lepsze. Ogólnie taka ruchomość wszystkiego, stawów, tkanki są bardzo fajnie podatne na trening, stąd pewnie też takie czucie.
No jak jest po prostu miejsce, żeby krew napłynęła do mięśni, to nie ma się co dziwić.
Już chyba kończymy najszerszy, później jeszcze prostownik i zobaczymy, co dalej. Myślę, że dzisiaj chyba na tyle, bo wczoraj robiłem nogi, ale generalnie dam im jeszcze dzisiaj odpocząć, nie będę ich jeszcze masował, nie spieszy mi się aż tak z ich regeneracją, więc dzisiaj na pleckach poprzestaniemy. I co? Masz coś do dodania, Andrzej?
Chuj.
<laughs> To się nie może pokazać. Zero przeklinania na kanale.
Luźno, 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 całkowicie luźno.
O, ale się otworzyło.
No.
O, nieźle. Serio jest to niezłe. O, dobre.
Tylko ty weź, jak będziemy tam dalej, weź tą rękę po prostu wyprostuj troszeczkę, żeby nie wadziła o łóżko.
Okej.
O, no dobra, i tak.
O, nieźle. Na drugą stronę też tak poproszę.
Co ty robisz? Co? Najszerszy to się nazywa masaż funkcjonalny. O.
No bo tak działa najszerszy, nie? W sumie. Po takim okręgu.
Znaczy, no tak, no. No tak. No po prostu robimy, chwytamy sobie, tak, chwytamy za mięsień, który aktualnie chcemy pracować, no i robimy jego funkcję, raczej jego ruch, nie?
Jego funkcję. Aha. Opowiedz, co robisz. Po najszerszy grzbietu.
Bierzemy sobie takiego małego nożyka i tu przeskakuje, czujesz, nie? I boli pewnie.
Aha.
No. No i wchodzimy sobie głęboko.
Uuu. Uuu. Hu, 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 hu. Dobre.
I puści. Musi.
No już czuję, że się luzuje. Już tam co pomału nic nie czuję. Chyba że głębiej wejdziesz, to może.
No albo <laughs> a ciekawe, czy jeszcze nogi czujesz. <laughs>
A wiesz, co jest śmieszne, Andrzej?
No.
Że bolał mnie ten prostownik, znaczy bolał. Czułem, że jest napięty i później mi się to chyba przeniosło na kolano. Normalnie w zgięciu czułem tu ból. Między dwugłowym, a wiesz, jakby na tym ścięgnie.
No.
Kurde, nie wiem, czy to było od tego. Albo podejrzewam, że ta cała strona była coś nie tak.
No wie co, no mogą mieć kompensację później, nie?
Mhm.
No. Nigdy w sumie nie wiesz, jak to ciało zareaguje. Jedna rzecz nawala i później 15 innych na tym cierpi, nie?
Tak.
No.
Jak was boli, to paradoksalnie zaczynajcie głębiej oddychać. Czyli coś, co byście normalnie nie robili, tylko się spinali, zaciskali zęby, nie oddychali. Uff, właśnie zacznijcie oddychać. Pomimo bólu rozluźnijcie się zawsze, jak jesteście u fizjoterapeuty, masażysty, napieprza was jakiś punkt. Klucz w tym, żeby odpuścić i oddychać po prostu tak przy rozciąganiu.
Tak.
Czyli nie pogłębiacie zakresu poprzez napinanie się mocniejsze i spinanie, tylko rozluźnienie w głowie przede wszystkim. Po takiej terapii czujesz się genialnie. Nie czujesz się przyjebany, czujesz, że po prostu działasz jak trzeba. Wychodzisz stąd co najmniej 10 kilo lżejszy i właściwie bez żadnych bólów, dobrze funkcjonujący. Także szacunek dla takich osób jak Andrzej. Okej, moi drodzy, tyle na dzisiaj. Plecy naprawione. Moja strona lewa, mam nadzieję, że będzie równie silna. Zobaczymy dzisiaj na treningu. Myślę, że tak jest, tak będzie, bo zawsze tak jest. Zawsze wychodzę stąd w 100% naprawiony. Także dziękuję jeszcze raz Andrzejowi.
Wam polecam go serdecznie, a jak nie macie możliwości tutaj dojazdu, to znajdźcie takiego specjalistę, z którego będziecie w 100% zadowoleni, który Wam rozwiąże Wasze problemy i się po prostu go trzymajcie. Regularnie stosujcie terapie manualne, korzystajcie z usług fizjoterapeutów. Jeszcze raz, otaczajcie się specjalistami, bo to jest klucz do Waszego sukcesu. Także trzymajcie się, pozdrawiam.
Tak, ale ja jestem tylko masażystą.
<laughs> Nie fake masażystą. Trzymajcie się. <laughs> Na razie, heja.